Cześć Piotrze!
Witam.
Gdzie się dzisiaj spotykamy i przy czym się spotykamy, powiedz mi?
E, Spotykałem się przy W, e, wróć. Przy Stadionie Narodowym e, na cotygodniowym spocie mazdowym.
No tak, dobrze, że o tym mówisz, bo co tydzień są w sumie pytania o to, gdzie, kiedy, jak, więc jest czwartek, dwudziesta pierwsza, Stadion Narodowy, a jak nie ma pogody, to
To Arkadia.
widzę, że znasz na pamięć. Od ilu lat już się spotykasz tutaj z ludźmi?
E, Z ludźmi spotykam się od trzech lat, bo od trzech lat jestem e, posiadaczem tego oto wspaniałego samochodu.
No, tak się nie rozpędzajmy, zaraz dojdziemy do tej wspaniałości, <laughs> ale pewnie wiesz, co mówisz.
Dokładnie.
A czemu mówisz od trzech lat Miata w ogóle, czy od trzech lat ten samochód?
Od trzech lat e, Miata. Wcześniej e, moje życie kręciło się wokół motocykli. Niestety przyszedł czas, kiedy trzeba było motocykl odstawić na dłużej. No i szukałem jakiejś alternatywy, tak? Alternatywą w tej chwili dla mnie e, było to auto, kompletnie nie znając e, tematu. Czyli kupiłem samochód e, jak gdyby troszkę dla charakteru, dla czegoś, co miało mi przypominać motocykle. E, potem okazało się, że tak naprawdę był to strzał w dziesiątkę, bo samochód samochodem, natomiast najważniejsze w tym wszystkim to są ludzie.
Mhm.
Ludzie, którzy posiadają te samochody, którzy nimi jeżdżą, z którymi się e, można spotkać, tak?
Ja, w moto chyba jest podobnie, prawda? Też macie taką społeczność moto.
E, dokładnie, jest bardzo podobnie, natomiast e, motocykle są mniej bezpieczne, powiem tak.
No to na pewno, niewątpliwie. A co tutaj w takim razie masz? Co to jest? Opowiedz trochę o swoim samochodzie.
E, to jest tak naprawdę moja druga motoryzacyjna miłość, Mazda M X pięć z dwa tysiące jedenastego roku.
Okej.
E, produkcja dwunasty modelowo, silnik jeden osiem, czyli wolno ssący, bez żadnych udziwnień, seria. Silnik jest drugi w tym samochodzie, ponieważ pierwszy postanowił sobie na obwodnicy Mińska, korba postanowiła wyjść bokiem na spacer.
Czyli prawdopodobnie sprawdzałeś możliwości.
E, jak najbardziej. Okazało się, że jednak jest prędkość graniczna tego samochodu, a tak naprawdę
A to był ten Mińsk, rozumiem, pod Düsseldorfem.
e, dokładnie na niemieckiej autostradzie.
Dokładnie.
A, a tak naprawdę no, to z mojej niewiedzy tak naprawdę, ponieważ e, no, po prostu zabrakło tam oleju.
Okej, no jednak trzeba go w naszych kochanych samochodach sprawdzać. Czyli jeden osiem, seria, coś jeszcze tutaj w ogóle zmieniałeś, robiłeś? Czy pasi ci tak jak jest?
Eee, no nie, seria była na początku, potem jak to się mówi, jak się wpadnie w to auto, to te mody e, ciężko jest zatrzymać, tak naprawdę tylko zasobność portfela powoduje, że one się rozciągają w czasie.
Mhm.
Tutaj dodatkowo jest wrzucony e, gwint, e, są wrzucone dystanse, tak jak mówiłem, silnik jest drugi.
To poczekaj, to pokażemy to, jak to wygląda.
Wiele nie zobaczymy, ale coś zobaczymy.
Tak jest. Gwint jest B C Racing, auto jest obniżone o około dwa i pół centymetra.
Co widać, nie?
Dystanse bachowskie dwa i pół centymetra na stronę, czyli w sumie daje nam to pięć centymetrów.
Jak to ze spasem wygląda.
No i rolka błotnika do tego doszła, bo wiadomo, że to jest wtedy nieodzowne.
No tak. Ale bardzo fajnie to wygląda, muszę Ci powiedzieć. A powiedz mi, przy tej wysokości i twardości, jak Ci się to spisuje na nierównościach i progach przede wszystkim?
Eee, No tak, auto było obniżone centymetr jeszcze niżej, natomiast po jeździe w dwie osoby i zapakowane bagażnikiem okazało się, że jest niestety za nisko, bo aż po nocach sypaliśmy iskry. Efektownie to wyglądało, natomiast no nie o to w tym chodzi, tak?
Mhm.
E, auto zostało o centymetr podniesione, natomiast jeśli chodzi o prowadzenie e, przy tych dystansach i przy tym gwincie, on jest trzydziestostopniowa regulacja jest na nim, natomiast jest skręcony na najbardziej miękki. E, auto zmieniło diametralnie swoje prowadzenie, tak? Prowadzi się zupełnie, zupełnie inaczej, e, zdecydowanie lepiej, zdecydowanie lepiej.
Rozumiem, że lepiej. Pewniej prawdopodobnie.
Pewnie, dokładnie, jest większe wyczucie, tak? Na aucie.
Okej.
Dodatkowo wrzucony jest e, końcówka backcut e, z,
To idziemy zobaczyć.
z kobalta.
A, no fajnie to wygląda.
Poprawia to troszkę, to, troszkę dźwięk, e, słychać to auto, e, ale nie jest męczący, tak? Dźwięk nie jest męczący, czy przy prędkości autostradowej, czy w mieście. Nie zwraca na siebie uwagę, natomiast nadaje autu e, swojego rodzaju charakteru.
No jeśli chcesz, możemy odpalić, zobaczyć jak to brzmi.
E, jak najbardziej.
Chyba że jest zimne.
Nie, możemy odpalić.
Dobra. Super, bardzo fajnie to mruczy. Hej, chwal się dalej, bo widzisz, mówisz niepozorne, niby jeden osiem. Poczekaj, bo nam tutaj światło widzę, że zgasło. A jednak trochę tutaj pomodowałeś. Coś jeszcze mamy?
No, e, reszta jest, reszta, reszta jeszcze jest seryjna, natomiast e, no, w przyszłości coś tam się na pewno jeszcze szykuje, tak? Jest to dodatkowo wersja Kirei, więc ona troszeczkę różni się od tych, od tych pozostałych e, N C-ków. E, kolorem lakieru jest troszkę inny, jest ten srebrny, no i dodatkowo jest jasna skóra w środku, tak?
Jasna skóra i lakier. A jakieś mechaniczne, rozumiem, zmiany? Nie.
Mechaniczne zmiany nie, w silniku została seria sto dwadzieścia sześć koni, natomiast jak na wagę auta, jak na prowadzenie, jak na polskie możliwości, bo oczywiście nie zawsze możemy do Niemiec jechać, dla mnie w zupełności to wystarcza, tak?
Jasne.
Tu jest bardzo duża frajda z Z samego prowadzenia tym samo, tego samochodu w zakrętach, natomiast na prostą, jeżeli by ktoś bardzo chciał, można oczywiście bawić się w turbinę, można zakładać sobie kompresory, ale myślę, że to, to jak dla mnie na dzisiaj nie tędy droga.
No, myślę, że i tak najpierw umiejętności, a później upgrade'y.
Dokładnie, dokładnie. Wyszalałem się już na motocyklach, więc tutaj zostaje czysta przyjemność.
Wierzę. To takim ostatnim pytaniem, za co lubisz ten samochód w takim razie? Musimy powiedzieć jedno, dwie, trzy najważniejsze rzeczy dla Ciebie.
Eee, jedną rzecz tylko powiem i to jest nie konkretnie chodzi o samochód, a o, o społeczność, którą dzięki temu, dzięki temu autu zrzeszamy się w, w takiej grupie ludzi, która, która jest przekrojem tak naprawdę przez całe społeczeństwo, od bardzo ludzi młodych, którzy gdzieś tam jako pierwszy samochód kupili sobie Mazdę, po ludzi już starszych wiekiem i doświadczeniem, dla których jest to auto do, do, do czystego fanu. I ci ludzie właśnie tworzą tą atmosferę i, i, i tak naprawdę już dzisiaj wiem, że tego samochodu nigdy nie sprzedam.
A nawet jakbyśmy mieli Trabanty, to i tak byśmy tutaj na spoty przyjeżdżali postać z ludźmi.
To i tak byśmy tutaj na spoty przyjeżdżali dokładnie, jeśli nawet auto będzie stało w garażu, bo będzie, nie wiem, zepsute, nie będę mógł nim jechać, to przyjadę swoim prywatnym samochodem innym, też Mazdą, ale tylko po to, żeby się z ludźmi spotkać.
I zupełnie się z tym zgadzam i myślę, że to dobre podsumowanie. Dzięki, Piotrze.
Bardzo dziękuję.
Hej.